Ten dzień dla naszych tancerzy będzie trochę inny. Zbliża się ważny konkurs, który może wydobyć z nas to, co najlepsze.
Jak i najgorsze.
To może oznaczać zastraszenie.
Dlatego ten dzień chcemy poświęcić na ćwiczenia, które przygotują nas na zastraszanie. Poprosiłam Michelle i Richelle, aby rozpoczęły ten trening.
Będziemy dla siebie bardzo wredne.
Ale nie na serio.
Dobrze, Richelle, ty pierwsza.
Michelle, twoje włosy wyglądają głupio.
A ty masz fryzurę podobną do mojej.
Jedyne, co potrafisz, to potrząsanie włosami.
Knockout! Uważam, że jesteś zbyt młoda, żeby być w grupie A.
Ta. A umiesz przerzut w tył?
Ja jestem sama, a wszyscy są po drugiej stronie i kibicują Richelle, która kieruje obelgi w moją stronę. Czuję się bardzo źle. Czuję wielką samotność. To przerażające uczucie i nikt nigdy nie powinien tego doświadczać. Czy ty potrafisz pokazać w tańcu jakieś emocje?
Twoich nie można zobaczyć, bo włosy spadają ci na twarz.
O, no właśnie!
Jakie masz przemyślenia, Richelle? Jak się czułaś, gdy inni wspierali cię, napędzając twoje obelgi?
Cóż, gdy wszyscy cię wspierają, to czujesz się niesamowicie. Czujesz, że możesz dalej to robić. Wszyscy się śmieją, dopingują. Bardzo im się podoba. Fajnie jest być wredną. Michelle, masz poziom koncentracji jak złota rybka.
To prawda.
A ty jesteś mądra jak złota rybka.
Co? O co chodzi?
Jak się czuliście, gdy byliście po stronie Richelle, namawiając ją, by bardziej obrażała Michelle?
To okropne uczucie. Nawet jeśli w tamtej chwili czułam się silna, to gdy zobaczyłam reakcję drugiej osoby, poczułam, że nie należy tak robić.
Więc co was popychało do tego, żeby dalej to robić?
To chyba strach przed byciem wykluczonym, bo jeśli ktoś by się z tego włamał, zostałby zaatakowany i to jego obrzucono by obelgami.
Tak.
Każdy chce być częścią fajnej grupy.
Tak. Nie powinniśmy nikogo wykluczać. W danym momencie nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale to naprawdę nie jest miłe.
Tak, tak.
A teraz spróbujemy odwrócić rolę. Będziemy naśmiewać się z Richelle.
Akademia Tańca.
Dobrze, teraz spróbujemy trochę zmienić sytuację. Chcę, żeby każdy z was jeden po drugim udawał, że przyłącza się do Michelle. Dobrze?
Dobrze. Mhm.
Bądźcie gotowi.
Droga Richelle, masz osobowość chomika.
Świetnie, świetnie. To było dobre, bardzo dobre. To prawda, musisz nad tym popracować.
<laughs> Um, ty też. Bez powodu tracisz za dużo czasu i energii na taniec. Jesteś jak chomik w kółeczku.
Gdy tylko Amanda do mnie przyszła i później Alfie przeszedł na moją stronę, od razu zaczęłam mieć przewagę nad Richelle. Czułam się wspaniale, gdy do mnie dołączyli, bo wiedziałam, że mam ich poparcie i w pewnym sensie nie jestem już sama. Byłam kapitanem zespołu, a ty najprawdopodobniej nigdy nim nie zostaniesz.
Słyszysz? Słyszysz? To nic, nic.
Może i byłaś kapitanem, ale to ci nie pomogło, bo na turnieju międzynarodowym byłaś rezerwową.
Przynajmniej wzięłam udział w turnieju, ty nigdy nie miałaś takiej szansy.
To jest to! Woo!
Będąc samemu, wszystko całkowicie się zmienia. Ciężko coś wymyślić, nie wiadomo co powiedzieć.
To naprawdę przerażające, jak bardzo łatwo można popaść we władzę grupy. Gdy popierają nas ludzie, to czujemy się niewiarygodnie. Ale gdy nas opuszczą i zostaniemy sami, to od razu zaczynamy czuć się odrzuceni. Dlatego bardzo ważne jest, by zrozumieć, że znęcanie się nad słabszymi nigdy nie jest dobre.
Nigdy.
Jest wiele różnych sposobów znęcania się. Bardzo ważne jest, byśmy poznali wszystkie te rodzaje. Gdy je poznamy, to może będziemy wiedzieć, jak sobie z nimi poradzić lub jak ich uniknąć.
Zawsze byłam pod wrażeniem twojego tańca. Jest taki piękny i silny.
Wysokie dziewczyny muszą trzymać się razem.
Naprawdę?
<laughs> Tak, to prawda.
Cóż, nie dzisiaj.
Będę się nad tobą znęcała.
Co zrobisz?
Zobaczysz.
I know this mountain's high.
Hej, Amando. Co robisz?
Wykonałam taniec, którego ty nie potrafisz wykonać.
Bo gdy tańczysz, jesteś jak sflaczały balon. Ręce ci opadają, nogi ci opadają. Nie masz żadnej kontroli. Gdy ja tańczę, jestem silna.
Wiem, o co chodzi, ale pracuję nad wzmocnieniem.
Obyś miała na to milion lat, bo tyle będziesz musiała ćwiczyć, żeby tańczyć jak ja. Wybacz, mam pewne doświadczenie w byciu wredną.
Słyszałam o czasach, gdy byłaś kapitanem.
Tak, pamiętam te dni.
Co ty w ogóle robiłaś?
Nie chcesz wiedzieć.
Było tak źle?
Tak, ale potem znalazłam akademię, poznałam Noa. Teraz jestem jedną wielką poczciwiną. <laughs>
Cóż, nie dzisiaj.
Tak.
Obejrzyjmy dalej. Twoje słowa mnie nie zranią.
Jesteś pewna?
Riley poprosiła mnie, żebym była wredna dla Piper przez internet. Właśnie to robię. Zaczęłam wysyłać jej podłe es em esy i wiadomości. Próbuję ją wkurzyć. To się nazywa cyberprzemoc.
Niezmiernie trudno jest tego uniknąć, bo to cały czas jest widoczne, a bardzo ciężko jest odłączyć się od mediów społecznościowych. To jest jak naruszanie prywatności. I niezależnie od tego, gdzie właśnie jesteś, nie możesz od tego uciec.
Dom powinien być bezpiecznym miejscem, ale z powodu dostępu do internetu przestaje nim być.
Zwrócimy uwagę na przemoc fizyczną. Będę znęcał się nad Henrym.
Co jest dziwne, bo nie jesteś większy ode mnie.
Stary, prawdę mówiąc, to jestem.
Spójrz na to.
Wiesz, schowaj je, stary, schowaj je.
Nadal chcesz to zrobić? W porządku, posiadam moc dreadów.
O, siema Henry, jak leci? Czas, żebyśmy znowu ucięli sobie pogawędkę. Dokąd idziesz? Zostajesz tu.
Ach, o rany, nie, stary, muszę wstać.
Nie, nie wydaje mi się.
Naprawdę muszę już iść.
Tak, ale jeszcze nie teraz.
Ach.
Masz zostać tutaj. O, ym, widzicie? Wzrost i masa ciała nie ma żadnego znaczenia. Znęcanie się może mieć różne oblicza.
Ta, nieważne kim się jest, wystarczy, że zrobi się coś przerażającego w stosunku do innej osoby.
Właśnie. Tak.
Muszę zająć się moją siostrą.
Mam gdzieś twoją siostrę. Nie ruszysz się stąd. Nie zmuszaj mnie, żebym cię powstrzymał. Coś cię śmieszy? Czy masz coś do powiedzenia?
Nie?
No właśnie. Tak myślałem.
Nie wierzę w to, co widzę.
Ja też.
Co?
Hej, chciałyście się spotkać?
Klub zero procent chętnie pomoże.
No właśnie.
Cassie, ty pierwsza.
Dobrze. Ostatnio Amanda powiedziała mi, że ja nie zasługuję, aby tu być.
Zdarza się, że osoba, która tak się zachowuje, nie zdaje sobie z tego sprawy, bo tkwi we własnych problemach. Dlatego trzeba jej powiedzieć, jak się przez nią czujesz.
Okej.
Spróbuj wyznaczyć granice. Czasami osoba, która zastrasza, może odpuścić, jeśli się sprzeciwisz. Sprzeciw może wydawać się przerażający i trudny, ale potrzebna jest odwaga, by powiedzieć komuś, aby przestał cię dręczyć. Kiedy powiesz takiej osobie, aby przestała, to możliwe, że się wycofa. Więc pomyślałam, że powinnaś spróbować.
Dzięki, Amy.
Spójrzcie na te wiadomości od Skylar.
Rany są naprawdę podłe.
Co mam zrobić?
Próbowałaś z nią pogadać?
Boję się porozmawiać z nią sama.
Mogę pójść z tobą. Może mogłabym jakoś pomóc.
Wiesz, tak, świetny pomysł. Dzięki.
Nie ma za co. Ludziom stosującym cyberprzemoc wydaje się, że oddziaływanie jest mniejsze, że nikogo nie krzywdzą, ale to wpływa na ludzi w takim samym stopniu, jak gdyby stanęli przed nimi. W takim wypadku trzeba porozmawiać z kimś, komu naprawdę ufamy. Z przyjacielem, członkiem rodziny, em, autorytetem, z kimkolwiek.
Dlatego Sloane poszła ze mną, by postawić się Skylar.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Dzwonię do mamy.
Teraz już nie.
Muszę zadzwonić do mamy.
Co zrobisz teraz?
Chodzi o mamę.
Przestań, co teraz będzie?
Gdy próbowałem wezwać pomoc, zabrał mi telefon. Chciałem poprosić mamę, żeby przyjechała po mnie, albo kogoś innego, żeby mi pomógł.
Tak, zawsze tak należy postąpić. Trzeba próbować wezwać pomoc. Jak się poczułeś, gdy zabrałem ci telefon?
W tym momencie poczułem, że nie mogę nic zrobić. Nie mam niczego, co mogłoby mi pomóc.
Byłeś skołowany, tak.
Właśnie, jakbym zabrnął w ślepą uliczkę.
Tak. Hej, nie, nie, nie. Nie pozwoliłem ci wstać, prawda? Pozwoliłem ci wstać?
Nie.
Nie pozwoliłem, nie pozwoliłem. Musisz zostać na tej kanapie.
Mogę się schylić?
Nie.
Mogę się położyć?
Nie.
Mogę się wyluzować?
Nie. Masz zostać tutaj. Będziesz robił to, co ci każę.
Okej. Kiedy ktoś robi ci coś takiego, to znaczy, że próbuje cię izolować. I to jest właśnie oznaka przemocy. Powinieneś sprowadzić pomoc, bo sam sobie nie poradzisz.
Jesz posiłek w samotności. Nic dziwnego.
Amando, przestań tak robić. Jesteś dla mnie niemiła. Nie chcę dłużej tego słuchać.
Wybacz. Cassie, co zamierzasz z tym zrobić?
Co ty robisz? Gdy jadłam lunch w kawowym skrzyżowaniu, Amanda zaczęła mi dokuczać.
Byłam bardzo niemiła.
Tak, nawet wyrwałaś mi z rąk kanapkę.
Była bardzo pyszna.
Tak, była. <laughs> Żebyś wiedziała.
Mamusia ci ją zrobiła? Wczoraj wieczorem, gdy płakałaś? Czy tak było? Poszłaś do domu i płakałaś? Przeze mnie? Wiesz co? Nie zasłużyłaś na tę kanapkę. Zabiorę kanapkę twojej mamy i zjem ją sama. Chcesz coś powiedzieć? Pewnie znowu się rozpłaczesz.
A star, no end. A fire burns in my hands. The two.
Musimy pogadać.
Czego chcesz? Co zamierzałaś, gdy przyszłaś do mnie ze Sloane?
Chciałam stanąć twarzą w twarz z osobą, która się nade mną znęca. Przestań wysyłać mi te wredne wiadomości.
<laughs> Naprawdę byś tego chciała?
Czasami taka rozmowa nie pomaga. Skylar nadal wysyłała mi wiadomości.
To się nazywa karmienie trola. Troll to osoba, która się kogoś czepia.
Ludzie, którzy się znęcają, chcą zobaczyć twoją reakcję, więc gdy ją zobaczą, to możemy się spodziewać, że albo przestaną i będzie to pozytywne, albo skłoni ich to do większego nękania. Negatywny rezultat.
Jesteś niemożliwa. Znajdziemy na ciebie inny sposób.
Powodzenia!
Poradzisz sobie. Bądź pewna siebie.
Dobrze.
Sok jabłkowy poproszę.
Tam jest.
Po wejściu do kawowego skrzyżowania musiałam porozmawiać z dziewczynami. O, cześć!
Tak, Amy pomogła mi opracować plan, jak postawić się Amandzie. Amando? Twoje zachowanie było okropne.
Rozumiem, co...
Koniec. Nie chcę cię słuchać. Jeśli to się powtórzy, poniesiesz konsekwencje. Powiem Riley, ona powie nauczycielce, a ta twoim rodzicom. Będziesz miała problemy.
Zrozumiałaś, Amando?
Dokuczanie jednej osobie to problem, ale kiedy ktoś chce być złośliwy względem grupy, to już nie jest takie proste. Czuje się onieśmielony, przestraszony. Nie ma siły, dlatego ważne jest, aby mieć przyjaciela.
Prawda. Dlatego staraj się pomóc osobie nękanej.
Okej, przykro mi.
I dobrze.
To było niesamowite!
Dzięki za pomoc. Nie poradziłabym sobie sama.
Zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki.
Pomocy można szukać nie tylko u przyjaciela. Można poszukać wsparcia u rodziców, nauczycieli, u kogoś, komu ufamy. Jeśli mamy kogoś po naszej stronie, to ta osoba może nam pomóc powstrzymać to, co się dzieje i zakończyć to nękanie. Niezwykle ważne jest, żeby znaleźć pomoc.
Tak.
Chcesz telefon?
Poproszę.
Chciałbyś? Gdy zabrałem Henry'emu telefon i droczyłem się z nim, nagle przyszedł...
Złoty wojownik i uratował mnie, Alfie.
Hej, co jest, chłopaki?
Hej, wszystko w porządku, prawda? <laughs> Zgadza się, Henry?
Tak.
To było oczywiste. Byłem na sto procent pewien, że coś jest nie tak.
Jakieś napięcie?
Wyczułem to.
Tak.
Tak, napięcie, którego nie powinno tam być. Jeśli widzicie coś takiego, to zróbcie coś z tym. Idziemy na sok, Henry?
Chętnie.
Wiesz co, lepiej tu zostań.
Myślę, że Henry pójdzie ze mną.
Tak,
Zgadzam się.
Chodźmy.
jesteś pewien? Cóż, zgoda.
Czy to przedszkole? Chodź.
Oddaj mój telefon.
Do zobaczenia, Henry.
Ja też przyjdę.
Henry, gdy Alfie zapytał, czy wszystko w porządku, to odpowiedziałeś, że tak. Czemu to zrobiłeś?
Bo bałem się, że Noah mógłby na to źle zareagować.
Tak, nie czułeś się bezpiecznie. Poczułeś, że jeśli powiesz, że nie jest dobrze, to sytuacja od razu by się pogorszyła.
Tak. Bałem się negatywnych konsekwencji.
Co czułeś, kiedy nadeszła pomoc, gdy Alfie wszedł i postanowił trochę ci pomóc?
Poczułem ulgę, bo wiedziałem, że nie jestem już zupełnie sam, że jest ktoś, kto to obserwuje, prawda?
Mhm. A ty, Alfie, dobrze się czułeś w tej sytuacji, kiedy już się zaangażowałeś?
Poczułem się świetnie. Świadomość, że mogłem komuś pomóc. Szczególnie w takiej sytuacji sprawiła, że poczułem się dobrze jako człowiek i to dodało nam dużo siły, a ty właściwie...
Prawdę mówiąc, straciłem całą siłę.
Tak.
Kiedy wszedł, to poczułem, że już nic nie mogę zrobić.
Mhm.
Wtedy sobie poszli.
Tak.
Postanowiłam powiedzieć o wszystkim Riley, szefowej akademii. Powiedziałam, że jestem nękana przez Skylar.
Skylar, podobno wysyłasz do Piper złośliwe wiadomości.
E, nie, to nieprawda. Sama zobacz.
Wygląda na to, że nie ma tu nic złośliwego.
Na szczęście zachowałam wszystkie wiadomości, które dostałam.
A ja byłam świadkiem, gdy Piper próbowała ją powstrzymać.
Skylar, jak się wytłumaczysz?
Na szczęście zrobiłam zdjęcia wszystkich wiadomości, które przysłała mi Skylar, więc miałam dowód.
Dlatego ważne jest to, aby zareagować, zachować wszystkie złe wiadomości i nie bać się tego, co inni sobie pomyślą.
Trzeba stawić czoła.
Zawsze szukaj pomocy.
Dzięki dzisiejszym ćwiczeniom wiele się nauczyliśmy. Dowiedzieliśmy się, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach, zarówno w przypadku rywalizacji, jak i w codziennym życiu. Trzeba zwracać uwagę na przypadki nękania. Jeśli zauważysz coś, to spróbuj pomóc. A jeśli tobie się to przytrafi, porozmawiaj z kimś.
A skoro mamy to już za sobą, pobawmy się.
Tak. <laughs>
Cieszę się, że Piper udało się rozwiązać problem z nękaniem, włączając w tę sprawę autorytet.
Dowiedziałam się, co należy zrobić w takiej sytuacji. Nikt nie powinien być nękany przez internet, ani poza nim.
Znęcając się nad Henrym, czułem wielką siłę, ale było to dla mnie okropne.
Udało mi się rozwiązać problemy dzięki pomocy przyjaciela. Gdybym jej nie uzyskał, powiedziałbym o tym dorosłemu. Nękanie jest przerażające.
Cieszę się, że minęły czasy, kiedy znęcałam się nad innymi. Gdy jesteś złośliwy, to przez krótki czas czujesz się silny, ale na dłuższą metę czujesz pustkę i jest ci smutno.
Cieszę się, że Amy pomogła mi postawić się Amandzie.
W Akademii Tańca staramy się rozwiązywać problemy razem. Naszym obowiązkiem i misją klubu zero procent jest współpracować i powstrzymywać przejawy znęcania się. Jeśli znasz jakąś osobę, która jest nękana, to reaguj. Bądź przyjacielem, znajdź przyjaciela, porozmawiaj z dorosłym. Nikt nie zasługuje na nękanie.
We're gonna show the world everything we're made of. We're gonna tear the roof off this place. You can never fade us out. Don't even ask the D J. Everybody knows we own this house.